Dzień dobry, z tej strony Geberit, ja się nie witam. Proszę Państwa, dzisiaj będzie nauka obsadzania gniazdka. Ostatnio taką falę oburzenia wywołało nazewnictwo plus i minus, a ja dzisiaj chciałbym Państwu udowodnić w trakcie tego wykonywania, dlaczego można powiedzieć plus i minus. Ale najpierw sobie przygotujemy przewody. Odizolować trzeba około centymetra. To najpierw odizolujemy sobie te przewody. Musiałem niestety to zdjąć, bo nie mam jak trzymać kamery. Chciałbym Wam to pokazać. Właśnie w taki sposób nożykiem każdy da radę zrobić. Trochę to schodzi, widzicie, to jest trochę, o, w ten sposób właśnie. Pamiętajcie, żeby się też nie spieszyć, bo nikt nad wami nie stoi. To ma być zrobione porządnie. Właśnie w taki sposób. Swoją drogą niebieski to jest mój ulubiony kolor, ale każdy może mieć inny. Uwaga, o, patrzcie, jak to ładniutko schodzi. Dobra, jeszcze ostatni. No. Po około centymetra wystarczy. Taki ma być efekt mniej więcej. Proszę Państwa, to jest taka ciekawostka, zobaczcie sobie. Kiedyś jak robiłem na innych elektrowniach, to robiliśmy w taki sposób, taką pętelkę pod śrubkę albo takie U. Wtedy lepiej to trzymało, no ale teraz tak się nie robi, to są stare metody. To jest ciekawostka. Bierzemy się za gniazdko. Trzeba się tego pozbyć, odkręcić. I teraz tak, przechodzimy do meritum. A więc tak, z lewej strony powiedziałem, że dajemy fazę, kabel brązowy, z prawej strony dajemy kabel niebieski neutralny, a na środek dajemy przewód ochronny. I nazwałem, że lewa strona to jest plus, bo tutaj nam daje prąd. Teraz proszę Państwa, prąd płynie z tego punktu, z tego otworu do drugiego i odwrotnie, tak? On zmienia swój kierunek około 100 razy na sekundę, no bo mamy w Polsce wartość skuteczną 230 V i częstotliwość 50 Hz, więc on leci no, od tego otworu do od tego. A w fizyce jest tak, się przyjęło, że prąd płynie od plusa do minusa. Ja oczywiście rozumiem oburzonych elektryków, ale proszę Państwa, wy nie rozmawiacie z amatorem, sobie zobaczcie. Mamy tutaj baterię, źródło napięcia stałego, jest plus i minus. I mi chodziło o spopularyzowanie, żeby ludzie zrozumieli, na jakiej zasadzie to działa, plus i minus. A na ułamek sekundy technicznie mam rację, jest plus i minus, tak? I jeszcze ostatni argument za plusem i za minusem. Proszę Państwa, tą wartość, to napięcie, ono się zmienia w czasie. Ja Wam coś pokażę. My możemy sobie to narysować w takiej formie sinusoidy. Gdzieś mniej więcej tak. O. Tu mamy 0, tu jest wartość szczytowa 325 V, a tu jest minus 325 V.
I teraz argument ostateczny. Z lewej strony był plus, z prawej strony jest minus. I teraz tak, wartość szczytowa dodatnia oznaczamy na samym czubku plus 325 V, a tutaj wartość szczytowa ujemna minus 325 V. I o co mi chodzi? Tak naprawdę nie ma tego plusa i minusa, tylko jest to kierunek elektronów. No ale że tutaj mamy, przyjmujemy tutaj 0, to tak to wychodzi. Więc mam nadzieję, że teraz rozumiecie, dlaczego prąd płynie od plusa do minusa. Proszę bardzo. Możemy sobie teraz przejść do zamontowania tego gniazdka. No i tak wygląda efekt finalny. I proszę Państwa, ja powiedziałem tak, 200 zł za punkt to nie jest jakaś wygórowana cena, tym bardziej, że jak mówię, człowiek pracuje z prądem, ryzykuje życiem. Jak idziecie do prawnika, to od razu musicie położyć 500 zł albo 1000 zł. Idziecie do lekarza, 250 zł, a on spojrzy tylko na was, powie, no tak, pan jest chory albo coś. Także szanujcie się. To nie jest jakiś zawód, że przychodzi człowiek i za 20 zł wam wstawia puszkę. To jest dużo pracy, przede wszystkim niebezpiecznej pracy. Mam nadzieję, że wszystko teraz zrozumieliście. I tak jak powiedziałem, z lewej strony plus, z prawej strony jest minus. Pozdrawiam.